Hej, ja witam Was w kolejnej lekcji, drugiej na temat TableView. W poprzedniej lekcji nauczyliśmy się, jak tworzyć okno, jak je pokazywać, a teraz e, stworzymy sobie model, którego będziemy używać do wypełnienia pól naszej tabeli wyświetlanej w oknie Window. Ok, stwórzmy sobie tutaj nowy package. Nazwijmy go Models, żeby odseparować modele od naszych e, tak jakby kontrolerów, tak? Stworzymy sobie nową klasę. Movie. Sorki, że używam angielskich nazw, ale jestem po prostu przyzwyczajony, ponieważ większość programów piszę w języku angielskim, także jestem przyzwyczajony troszkę do tych e, angielskich określeń. Ok. Mamy stworzony nasz model, klasę naszego modelu, no ale ten model jeszcze nic nie robi, nie potrafi przytrzymać żadnych e, właściwości, żadnych properties, czy nie ma żadnych metod. Stwórzmy sobie na początku kilka podstawowych właściwości, properties tego modelu. Private string, tak, to jest typ naszych danych. Title, private integer, sorry, year, rok produkcji, private string category, kategoria naszych filmów, private integer length, długość naszego filmu. Stworzymy sobie także konstruktor public movie. Taki pusty konstruktor, ale ja nie chcę pustego konstruktora, ponieważ chcę, aby mój konstruktor już nam e, tworzył nowy film poprzez podanie w parametrach danych tego filmu, jak tytuł, rok, kategorię oraz długość. String title. Dodajemy sobie kolejno te parametry, tak samo jak występują tutaj. Zmieniam troszkę nazwę, ponieważ piszę z dużej litery, żeby je troszeczkę Wam odróżnić, gdy będę je przypisywał do e, właściwości tego modelu, używając słowa this. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. This year, category, integer, length, tak, długość. I teraz sobie przypiszmy to wszystko do, do naszych properties, do naszych właściwości. This title równa się title, this year equals równa się year, this category equals category, tak, kategoria równa się kategoria, this Length, równa się nasz length, tak? Ups, sorki. Co to robi? To po prostu przypisuje nam to, co podamy tutaj w konstruktorze. Na przykład zrobimy movie, tworzymy nawias na przykład Milczenie owiec, rok, nie wiem, który to był, osiemdziesiąty któryś, kategoria thrillers, tak, czy action i długość powiedzmy sto czterdzieści minut, bo to był troszeczkę długi film, z tego co pamiętam, ale hardkorowy i bardzo dobry, żebym nie powiedział tego słowa na Z. Ok, mam nasz, konstru- mam nasz konstruktor, ale jeszcze musimy sobie ustawić tak setters and getters, tak? Ci, którzy robili coś z programowania obiektowego, wiedzą, co są setters i getters. E, to są setters, ustawiają nam właściwości, nasze właściwości, a getters pobierają nasze właściwości, ponieważ te właściwości są ustawione na prywatne, tak? Także nie możemy ich tak sobie po prostu wyciągnąć czy ustawić. Teraz musimy określić od, odpowiedni mechanizm, który nam to robi. IntelliJ IDEA, tak? Program, którego używam. Jeszcze raz powiem, IntelliJ IDEA. Jest to darmowy program w wersji Community. Możecie go sobie ściągnąć, jest naprawdę to na słowo Z. Zajebisty, tak? I no ja w chwili obecnej używam go do tworzenia moich aplikacji. Używam także czasem Eclipse czy NetBeansa, ale IntelliJ IDEA najbardziej mi pasuje, ponieważ ma e, fajny tutaj system podpowiedzi, pomocy i tak dalej. Dobra, nie będę zamulał dalej, jedziemy. Ustawimy sobie setter getters. Możemy sobie to ręcznie pisać, tak? Dla każdego musimy ustawić setter i getter, czyli będzie tego trochę sporo, ale nasz IntelliJ IDEA przychodzi nam z pomocą. Klikamy prawym mychy, generate setters and getters, tak? Zaznaczamy, które nam ma stworzyć. Z shiftem sobie przytrzymuję tutaj, zaznaczam ostatni, boom. I już ustawimy automatycznie wszystkie setters, getters. Także nie muszę się z tym szczypać, bawić, mogę sobie już zapomnieć o moim modelu. Przechodzę sobie do main i będę mógł sobie już tworzyć nasz table view, tak? Model mamy zakończony, działa, uwierzcie mi, później zobaczycie, jak to wszystko funkcjonuje. Ok, zapraszam do kolejnej lekcji, gdzie stworzymy sobie table view i kolumny naszej tabeli. Cześć!